Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot, kłaniam się Wam serdecznie. Ja zapraszam znaki wodne, czyli ryby, raki i skorpiony na czytanie dla Was. Coś u Was będzie do końca maja, tak zrobimy, ok? No to serduszka, ja zabieram się szybko do czytania, Wy potem do słuchania. Zaczynamy od rybek, kończymy na skorpionie, więc co? Karty są już podtasowane i poproszone o Waszą energię. Ja je jeszcze raz tylko przetasuję i lecimy. I już wiecie, co macie powiedzieć, to jest czytanie jakie? Ogólne, więc nie z każdym będzie rezonować. Sprawdzajcie swoje znaki pomocnicze. Lecimy, ryby, co u Was? Karty pokazują tutaj, że ktoś przestanie żyć w iluzji, to jest raz. Druga rzecz jest taka, uważajcie, bo ktoś, kto jest w waszym życiu, dużo mąci, dużo mącenie w tym to jest linia żeńska, to od razu mówię, to czyli macie kobietę, czy to koleżanka, czy to przyjaciółka, mamusia, teściowa i tak dalej, i tak dalej, to do koloru, do wyboru, kto jak to chce. Macie taką osobę, musicie wziąć, że ta osoba wam może wciskać jakieś kity, korzysta z was, no cycka od was jak najwięcej. Jest to osoba, która po 7 miesiącach ona po prostu ulotni się, tak? Dlatego na nią, na jej te słowa czy cokolwiek bierzcie poprawkę. Jeżeli mam mówić tutaj jakieś dziecko, możliwe, że osoba do 35 roku życia będzie miała jakiś zabieg, tak? Coś będzie związane też i z narkozą. Karty pokazują tutaj, że do jakiejś kobiety, możliwe, że to jest mężatka, odezwie się czarodziej, czaruś. I ten czaruś będzie chciał podrywać. I tutaj już od razu powiem, coś może dojść. Możliwe, że gdzieś będzie ktoś jechał, czy pociągiem, czy autem, ktoś kogoś pozna przez znajomych. To jest czaruś, który pokazuje się i znika, nagle się odcina. Możliwe, że to jest też i osoba, która jest no jakoś tam wykształcona, tak? Karty pokazują tutaj, że ktoś będzie miał wizytę u lekarza. Możliwe, że tutaj będą potrzebne zmiana leków. Możliwe, że jakiś ktoś dostał leki i te leki nie będą pozytywne. To jest raz. Jeżeli nie, to zwróćcie uwagę na to, że leki, które będziecie przyjmować, one nie są dobrze dobrane. Tutaj jest coś z tym związane i jest pokazane, że ktoś będzie miał zabieg na sprawy kobiece. Karty pokazują tutaj, że ktoś będzie w miejscu tam, gdzie nie będzie chciał być. To jest raz. To są i szpitale, to jest na przykład dziecko zostaje na przykład u babci, a nie chce być z babcią, tylko chce być z rodzicami, tak? I daje tam popalić i przy tym jednym dziecku jest parę osób. Coś takiego. Daję to tylko przykład, ale to jest no, związane z mężczyzną. Mężczyzna, który na przykład musi być w szpitalu, czy tam coś się w głowie mogło też poprzewracać, tak, z takich rzeczy, bo tutaj jest, że coś będzie wychodziło na światło dzienne. Jeżeli coś takiego będzie miało miejsce, tu będzie lekkie taka afera, to będzie afera, no strach do 3 dni, ale już mogę uspokoić, że nic groźnego to nie będzie, tak? Drugie, co chciałam powiedzieć, jeżeli mam mówić, to jakaś będzie rozróba na, nie wiem, to jest boisko, to jest, pokazuje mi się też tam, gdzie jest plac zabaw, coś z takich rzeczy. Tam też możliwe, że coś się zadzieje. Karty pokazują tutaj, że w romans w pracy nie wchodzimy, serduszka, bo tutaj będą zagrożenia. Jeżeli mam mówić, jakieś dziecko będzie się starało o rentę lub o jakieś tam związane, bo to jest karta coś z ZUS-em, to może być z rentą, to może być związane też i o niepełnosprawności. O Boże, sorry, ale mi te włosy to stoją jak kura pazurem. Mamcia sobie tylko zrobi kitę, dobra? To jest osoba, która... O, jeszcze gorzej. Dobra. To jest osoba, która serduszka... Co ja chciałam powiedzieć o pracy? Zaświadczenia, o, mówcie mi, zaświadczenia o niepełnosprawności i tak dalej, i tak dalej. To jest raz. Druga rzecz jest taka, bo ja to muszę połączyć. Jest jakaś kobieta, która dla drugiej kobiety życzy źle. I tutaj będą jakieś takie no nieprzyjemne sytuacje. Karty pokazują tutaj, że jest młoda kobieta. Młoda kobieta, która możliwe miałaś romans z facetem, który jest tam bogaty, coś z takich rzeczy. No i tutaj się coś urwie, urwie się kontakt. On będzie urywał, tak? Jemu się coś tam nie spodoba. Karty pokazują tutaj, że jakieś pieniądze do Was przyjdą, no to gratuluję. Druga rzecz jest taka, że uważajcie, żeby jakiś wyzyskiwacz czy coś nie prosił od Was za dużo też i pieniędzy. Karty pokazują tutaj, że jest kobieta o cechach męskich, która będzie w rodzinie, albo to jest osoba, która jest urodzona, serduszka, no nie mogę powiedzieć, no dobra, nie będę mówiła, ale jest to osoba, która ma na przykład dużo mieszkań, jest to osoba, która zaczyna zawsze co chwilę jakieś nowe związki, jest to osoba, która no jest słodko pierdząca, tak? Na taką osobę uważajcie, bo tutaj jest ktoś, kto się od Was odetnie. To by było chyba na tyle, ale jeszcze tutaj zobaczę to, bo tutaj macie zagrożenie.
W pracy jest zagrożenie i to jest, słuchajcie, jakaś kobieta was poprosi o pomoc. To będzie albo wieczorową porą, albo nad ranem, między 7 a 8 godziną. Jeżeli ktoś was poprosi o pomoc, uważajcie, wy pomożecie, ale ta osoba później będzie miała do was serduszka pretensje. Tutaj ja bym była serca ostrożna. Kłopoty, ktoś musi płacić, możliwe, że to jest córka, kłopoty za ojca, coś, jakieś zadłużenia za ojca, za jakiego ojca, wujka, kogoś takiego starszego. Tu jakieś będą zadłużenia wzięte do zapłaty. To jest ojciec, który był katem, jest to osoba, która jest taka, no kat, no nie tylko kat, ale no po trupach do celu, o, coś z takiej rzeczy. Na taką osobę uważajcie i nie dawajcie pieniędzy, nie pożyczajcie, nic nie bierzcie, bo no żebyście nie byli wtedy stratni. To by było na tyle. Ja zapraszam teraz raki. Raczki, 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 idą raczki, nieboraczki, jak ukryzą, będą znaczki, raki, co u raków idzie. Raczki, teraz tak, dostaniecie niespodziankę. Macie tutaj mężczyznę, do którego macie żal. Jest to mężczyzna, który jest leniem śmierdzącym do pracy, pójdzie, ale potem przychodzi i śpi. Tu jest osoba, która ma do was ogromny żal. Karty pokazują tutaj, że jest jakaś osoba, która nie może spać, dużo ma problemów albo dużo na swojej głowie, albo też i dużo analizujesz. Jeżeli tak jest, nie martw się, bo jakąkolwiek będziesz musiała podjąć decyzję, to warto tą decyzję podjąć. A dlaczego? Bo lepsza jest nawet ta zła decyzja, niż potem sobie pluć w brodę, że nie podjęłam albo nie podjąłem żadnej decyzji. Karty pokazują tutaj, że będzie ktoś miał spotkanie i te spotkanie, które będą, to będą dwie kobiety, jeden mężczyzna. Tu będą, coś będzie takiego zakochanie. Możliwe, że to będzie zakochanie przez telefon, czyli ktoś do was pisze. Będzie to coś takiego, że przez jakąś znajomość coś się też narodzi. I tutaj jest pokazane spotkanie. Nie bierzemy nikogo ze sobą, tak? Idziemy raczki sami sobie na spotkanie, jeżeli coś takiego z takich rzeczy u kogoś się wydarzy. Druga rzecz jest taka, spotkanie będzie w parku blisko lasu, możliwe, że ktoś was zaprosi na jakiś spacerek, warto iść. Są osoby, które biegają i możliwe, że ktoś się wam w takim sensie podoba lub wy się też podobacie komuś, jakiemuś mężczyźnie. Jest to mężczyzna, na pewno jedna osoba jest wyższa, druga jest niższa, tak? Bardziej widzę, że to mężczyzna tutaj jest bardzo, bardzo wysoki, a kobieta niższa. Tutaj jest silne uczucie i warto, warto o nie, kochani, walczyć. Uuu, Teraz tak, jeżeli macie pracownika lub osobę, która buduje lub jest taka dobra, która idzie do pracy, a nie chce mieć, nie ma rodziny ani nic, bo ta osoba nigdy nie ma rodziny. Kochani, to będzie coś takiego, że ta osoba pójdzie na zwolnienie, tak? Osoby, które macie, prowadzicie firmę, to jest to kobieta, która tak, nie, tu pokazuje mi się, że ona ma zaburzenia i ona lubi chodzić na zwolnienia i na jakieś zwolnienie ktoś pójdzie, tak? Teraz wy kobiety, wy będziecie mogli iść na zwolnienie, tak? Bo będzie coś takiego, że to będzie albo wieczór, albo rano, ale to będzie przed 6. Ktoś zadzwoni, że się źle czuje, z takich rzeczy. Ale jest kobieta, jest małżeństwo, gdzie się źle dzieje. Możliwe, że to jest związane też i z dzieckiem. Jeżeli to jest związane z dzieckiem, to dziecko jest takie, no robi, bo robi, zarobi pieniądze, ale ma jakieś zaburzenia. Jeżeli ma zaburzenia, no to jest związane, że to jest ukryte, tak? I to jest ukryte, czyli no jest dla nas niewidoczne i to jest bardziej siedzi u niego w głowie. Jak możemy to rozpoznać, że ta osoba często sama do siebie mówi? Jeżeli mówimy o małżeństwie, bo zaczęłam mówić o małżeństwie, zwracać uwagę, jeżeli jest źle z pieniędzmi, będzie lepiej. Jeżeli mam mówić, że powiem tak, wieczorową porą dostanie ktoś telefon, wiadomość lub przyjdzie osoba, która powie, że nie ma i tak często płacze, płacze non stop. Na taką osobę zwracać uwagę, nie pożyczać tej osobie w ogóle pieniędzy. Karty pokazują tutaj, że ktoś będzie albo kuleje, albo będzie kulał, tak? I jeżeli mam mówić, macie trudności finansowe, one od 5 dni zaczną się lepiej wam układać. Karty pokazują tutaj, że ktoś będzie miał kłopoty z dojazdem i tutaj ulala, serduszka. Brak seksu, to ten seks będzie, czyli jakiemuś panu zachce się, albo no, będzie na pewno bara bara riki tiki. Tutaj jest pokazany seksik, czyli niektóre raczki będą miały. No to gratuluję. Druga rzecz jest taka, jeżeli nie macie kontaktu z osobą, która się z wami gdzieś tam odcięła czy cokolwiek, coś będziecie, albo coś usłyszycie, albo będzie jakikolwiek znajomość, tak? Czyli odnowi się kontakt. Druga rzecz jest taka, jest jakaś osoba, która jest, na przykład zaczynasz robotę, Poszłeś do pracy jako, no nie wiem, mundurowy, czy jesteś, zaczynasz nową branżę i ktoś ma nad tobą władzę i ta osoba, która ma nad tobą władzę, będzie cię gnębiła. Ja ci tylko powiem, dziecko moje kochane, drogie, tylko jedno, nie przejmuj się, nic nie bierz do siebie, te nerwy, tą złość, bo tutaj możesz mieć nerwy, złość, możesz wpadać w szał, możesz się odgrywać na rodzinie, tam dawać jej popalić. Odpuść sobie to, tak? Jednym uchem wysłuchaj, pamiętaj, znajdzie się coś lepszego, o wiele lepszego, żebyś ty to wiedział, bo tutaj jest, że coś jest, coś wyjdzie na światło dzienne i coś sobie dasz, wejdzie ci w głowę, albo możliwy pomysł, albo otworzysz ty oczy, tak? Tutaj będą zmiany na lepsze. Jeżeli jest ktoś, kogoś poszukuje, to ta osoba w ciągu 12 dni się serduszka pojawi. Jest kontakt z mężczyzną i niektóre kobiety dostaniecie wiadomość od mężczyzny. Ta wiadomość będzie pozytywna. Jest to mężczyzna, który no, jak kocha, to kocha szczerze. Taką wiadomość od niego powinniście dostać. Ja Wam, raczki, ślicznie dziękuję i ja zapraszam teraz skorpiony. Skorpion, skorpion, co u skorpionów tam nadchodzi? Uuu, baby, I love you. Uuu, propozycja idzie do Was, no to gratuluję. Jest jakaś osoba teraz tak w pracy, jeżeli pracujecie, zwracać uwagę, nie wchodzić w żadne konflikty. Osoba, na przykład ktoś się kimś opiekuje, jest to osoba też przy pracy, która non-stop może Wam mówić jakieś pewne informacje. Te informacje, które mówi, to one są negatywne, tak? Nie wchodzicie w żadną taką dyskusję, coś z takich rzeczy. Jeżeli mam mówić w pracy, macie kobietę, która wam czegoś zazdrości. Jest to osoba słodkopierdząca, jest to osoba, ty powiedz mi Stefcia, co tam, albo Stefcia wam mówi cały czas, a wy, o kurczę, coś jest nie halo, nie wchodźcie. Tutaj są konflikty. Jeżeli ktoś wam powie, idź zapytaj się o pożyczkę, no to figę z makiem, idź sobie sama zapytaj. Nie róbcie coś za kogoś, bo tutaj będą nieprzyjemności. Karty pokazują tutaj, że ktoś ma kłopoty z oczami, tutaj warto sobie przebadać wzrok i wiadomości, które będą wzięte. Uuu, wiadomości, ktoś będzie oglądał. Uuu, la la. Uuu, skorpiony. Uuu. Jest facet, który jest w związku, ma romans. Gratuluję tego romansiku, <laughs> ale ten romansik nie będzie na stałe. Jest to facet, albo jest to facet, który pracuje w urzędzie, jest na jakimś takim stanowisku. Jest to facet taki myślący na logikę, ale taka Mężulka, tak mogę powiedzieć. Na tą osobę bym bardziej zwracała uwagę, dziewczyny, dlatego że to jest osoba, która rozkocha, chce coś wziąć dla siebie, tak? I sobie pojedzie. Jeżeli mówimy o małżeństwie, no to tutaj mogę powiedzieć, że jest mężczyzna, który interesuje się kobietą, możliwe ryba, rak, skorpion, albo jest to osoba też, która zajmuje się czary, mary, hokus pokus. Jeżeli nie, jest to osoba, która zajmuje się rodziną, domem, ale jest to osoba, która wybucha emocjami, robi jazdę z byle czego, że zupa jest przypalona, a sama ją przypaliła, tak? Na takiej zasadzie. To jest taka osoba. Jeżeli wy coś podejrzewacie, to musicie sobie przeanalizować, kogo do domu wpuszczacie, kto ma takie cechy. Jest to osoba też, która lubi na przykład sobie drink z drink zrobić, tak? Czyli popić. Na taką osobę serduszka zwracać uwagę. Druga rzecz jest taka, jest to też osoba, która jest księgową, jest to osoba, która mogła też i zdradzić swojego partnera. Dla niej się liczy tylko kasa. Możliwe, że jest to kobieta, która dużo mówi o kasie, o koncie. Ty słuchaj, ja poznałam Stefana, a Stefan ma dużo na koncie, nie? Albo coś z takich rzeczy. To jest osoba, już od razu mówię, które wiadomości od niej dostaniecie, będą to wiadomości związane z zazdrością. Będzie was cały czas ta osoba pouczała, tak? Jest to osoba, która no jest, możecie powiedzieć, że nie, ona by mi oddała całe serce. To już od razu wam powiem, zamykacie jedną słuchawkę, ona już do drugiej dzwoni i na was gdzieś tam mówi, tu ja bym uważała. Pan, który poszedł w romans, albo ma romans, albo cokolwiek, czar pryśnie. Nie będzie. Nie będzie i coś wyjdzie jeszcze bardziej na światło dzienne. Druga rzecz jest taka, kobiety, możliwe, możecie mieć do czynienia z takim czarodziejem, to jest to facet, który cycka dla siebie, on się lubi bawić. Jak on się pobawi, to on sobie pójdzie, na takiej zasadzie. Osoby, które jesteście w związkach małżeńskich, będziecie starali się o kredyt i tutaj ten kredyt wam będzie dany, tak? Jeżeli mam mówić, ktokolwiek czeka na jakąś, nie wiem, miłą niespodziankę, też dostanie, ale to też jest, że wy będziecie chcieli też i komuś pomóc. Karty pokazują tutaj, że w ciągu 2 tygodni ktoś będzie miał ostry też i wydatek, tak? Wydatek taki niespodziewany i to będzie na zakup jakiejś drogiej rzeczy. Bardziej mi się to pokazuje zawsze o auto, serduszka, ale tu będzie związane z drogą rzeczą. Możliwe, jak pokazują karty, albo 6000 lub po 12 tysiącach, 6, 12, z takich rzeczy. Tu taka kwota, co niektóre osoby będziecie musieli wydać. Jeżeli mam powiedzieć, to od razu powiem. Nie róbcie nic pochopnie. Jeżeli ktoś wam powie, że coś jest zepsute, Zostawcie, przeczekajcie 2 dni, idziecie do innego, na przykład mechanika, idziecie do innej osoby, ta osoba wam zrobi. Możliwe, pamiętajcie, nie trzymajcie się kurczowo jednego, bo tutaj możecie być stratni i te pieniądze, które wydacie, to wydacie właśnie w błoto. Serduszka. Jest kobieta, która jak wam zaproponuje jakąkolwiek pracę, jest to kobieta, która się nie będzie wypłacała, to jest raz. Druga rzecz jest taka, może mieć duże cycusie albo brzusiu. Może mieć, ale musi mieć też jakieś uzależnienie, tak? Zwracajcie uwagę na jej skórę. Możliwe, że jej skóra będzie bardzo sucha. Możliwe, że będzie miała coś innego ze skórą. Na taką osobę zwracać uwagę i dużo o niej mówić. Jest to osoba, która cycka dużo dla siebie. Wam, jak będzie miała dać, to będzie taki żal, ból, coś z takich rzeczy. I jeszcze tutaj, uuu la las, oh my god. Mogę powiedzieć tylko jedno, skorpioniki, panie, do was uderzy, albo już jest. Pan pojawił się, czarodziej. Jeżeli się pojawił, jest spotkaniem na przykład w hotelu, u kogoś w domu, coś z takich rzeczy, jest możliwe bara, bara, ryki, tyki, idzie, nóżka w górę, nóżka w dół i będzie działo się, to już od razu Wam mówię. Tutaj jest, bo jest pokazany na zakup auta pieniądze i tutaj mam rydwan, czyli co niektóre osoby będziecie miały coś takiego. Karty pokazują, tutaj jest ktoś, kto zajmuje się księgowością lub na taką osobę trzeba zwracać uwagę. Jeżeli macie osobę, która się zajmuje księgowością, jest to kobieta, która jest bardzo nieszczęśliwa, jest to kobieta, która ma brak seksu i tutaj do takiej osoby ta osoba przyjdzie. Jest to osoba, która dąży do celu i jej się wszystko udaje, ale no dużo będzie ją to kosztowało, dużo też i nerwów, tak? Karty pokazują tutaj i teraz muszę powiedzieć, bo to muszę dobrze, ładnie połączyć. Linia kobiety, wy tutaj trzymajcie język za zębami, wyjazd poza miasto, serduszka, żeby się spotkać z tym panem, to od razu powiem, pójdzie ostro, pójdzie ostro i to będzie jedno lub dwurazowe. To jest dla niektórych. Karty pokazują tutaj, jeżeli macie jakiś fajny pomysł czy cokolwiek, idźcie, działajcie. Ale jaka jest jeszcze gwiazda? Tutaj jeżeli macie nowy pomysł, jeżeli chodzi o projekty, idźcie, działajcie, stwórzcie. Ale z drugiej strony trzeba pomyśleć, kto jaki ma znak też, jaką ma jeszcze gwiazdę, bo wtedy możecie połączyć. Tu mogę powiedzieć, że to może być do świni lub do psów, czyli pojawi się pan przygoda Owszem, ale pojawią się też fajne działania, nowa praca, możliwe odnowienie mieszkania, coś z takich rzeczy. Albo też i kupno auta, serduszka. Więc tutaj jakieś takie fajne rzeczy przyjdą, ale musimy też pamiętać, że jest gwiazda, która pokazuje, że będziecie mieć do czynienia z osobą nie tylko z urzędu, ale też z osobą, która jest samotna, która też źle traktuje kobiety, tak? Na takiej zasadzie. Dobrze, ja Wam ślicznie dziękuję, znaki wodne. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego. Życzę Wam dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności i wszystkiego, czego Wy sobie życzycie. Ja Wam życzę z całego serducha. Ja Wam ślicznie dziękuję i ja zapraszam wtedy Was na kolejne czytanko. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam. Papa, buziaczki.